Cześć, dobry wieczór. Z tej strony Jacek Gałuszka. Od 18 lat pomagam psom i im właścicielom dogadać się, rozwiązać problemy z zachowaniem i prowadzić razem szczęśliwe życie. Mam nadzieję, że macie się świetnie. Ja dzisiaj właśnie wracam z warsztatów naprawczych, gdzie właściwie prowadzimy coś w rodzaju przedszkola dla dorosłych psów. Bo jeśli pies jako szczeniak nauczy się różnych ważnych rzeczy, takich jak opanowanie emocji, takich jak podążanie za przewodnikiem, jak tolerowanie różnych zabiegów pielęgnacyjnych, no to nie ma takiej potrzeby, żeby później po prostu robić <laughs> warsztaty naprawcze. No ale jeśli tak się zdarzy, że niestety w czasie tym krytycznym, czyli do 16 tygodnia życia, pies nie zapoznał się z różnymi rzeczami, <clears throat> to mamy z tym pewien kłopot. Co się dzieje również dalej? Jeżeli pies nie ma odpowiedniej ilości różnych bodźców w ciągu swojego życia, jeżeli na przykład jest trzymany tylko w jakimś tam kojcu albo na łańcuchu, nie daj Boże, albo w jednym tylko miejscu i nie ma kontaktów z innymi psami czy z innymi zwierzętami, innymi ludźmi, to następuje proces tak zwanej desocjalizacji. Czyli socjalizacja szczeniaka nie jest procesem danym raz na zawsze, tylko jest niezwykle ważnym <clears throat> etapem rozwoju psa, ale nie jest jakby taka do końca zamknięta. Tak? Czyli jeśli w późniejszym życiu pies nie będzie miał doświadczeń innych to po prostu zdziczeje, jak to mówią, czyli przestanie się zachowywać w sposób przyjazny dla tych rzeczy, których nie zna. Zresztą, wiecie, to też dużo zależy od danego typu psa czy danej rasy niekiedy, ponieważ mówimy, że dana rasa ma takie czy inne predyspozycje, które niosą geny. To prawda, to prawda. Ale coraz więcej mówi się w tej chwili o tak zwanej epigenetyce, trudne słowo, czyli o czymś, co umożliwia lub hamuje ekspresję tych genów, a więc nie każda rzecz, która jest związana z genotypem, musi się koniecznie pojawić w życiu danego psa. Po prostu to zależy też w jakimś stopniu od środowiska. Już Was bardzo witam serdecznie. Cieszę się, że jesteście. Powiedzcie dobry wieczór, jak jesteście. Ja bym chciał dzisiaj Wam powiedzieć o czymś, co właśnie wyniosłem z tych warsztatów naprawczych i to było bardzo ciekawe doświadczenie. Myślę, że bardzo się Wam przyda w pracy z Waszymi psami. Także zaraz Wam o tym opowiem. Ja już zacząłem trochę o tych szczeniakach i o epigenetyce dla tych, którzy właśnie dołączyli. Więc epigenetyka jest czymś, co wpływa na sposób, w jaki geny się w życiu psa jakby włączają, tak? Czyli załóżmy, o, witam Angela, cześć, cześć, kłaniam się. Jolanta też się wita, bardzo mi miło, też Was witam. Dobra, więc wróćmy do tych genów. Na przykład, jeżeli mamy owczarka Border Collie i w tym krytycznym czasie, kiedy on jest szczeniakiem, kiedy jest ten okres tak zwany krytyczny, czyli powiedzmy od 3 do 16 tygodnia życia, jeśli w jego życiu nie pojawi się bodziec wyzwalający zachowania pasterskie, to on potem może mieć problem z tymi zachowaniami pasterskimi. Więc hodowcy owiec na przykład, czy ludzie, którzy używają border collie do pasienia, robią, wiecie jak? Że w trzecim tygodniu życia zabierają tego biednego małego borderka, taką słodką kruszynkę, zabierają z ciepłego miejsca i wkładają do owczarni. I ten pies w tym momencie jakby wdrukowuje sobie, że te owce to jest jego rodzina i on wobec tej rodziny ma do spełnienia pewną misję. Oczywiście, że psy się będą uczyły z tych zachowań od innych psów, już tych dorosłych, ale tutaj właśnie bardzo ważne jest to środowisko, w którym ten pies jest wychowywany. Jeśli na przykład taki border nie ma kontaktu z owcami, no to nie będzie ich pasł. Albo będzie to robił w sposób dziwaczny.
Kto z Was widział bordera goniącego za rowerami, deskorolkami, za biegaczami, za poruszającymi się obiektami? Kto oprócz mnie? Ktoś na pewno widział, bo to jest dość częsty problem, dlatego że taki border, który jest trzymany często w mieszkaniu, wynudzony, on po prostu nie ma szans na to, żeby się nauczyć kontrolowania swoich impulsów w sytuacji, kiedy poruszają się jakieś szybkie obiekty. I tutaj jakby drugim takim aspektem właściwej socjalizacji jest kontrola impulsów, czyli sprawienie, żeby pies nie tylko jak zobaczy, że coś się rusza, to pędził za tym bez opamiętania, ale żeby umiał się powstrzymać, żeby wiedział, że okej, rower jest nie do gonienia, a owce są do gonienia, do pasienia, tak? O, Dorota tutaj napisała do nas, cześć Doroto, napisałaś, że wielokrotnie to widziałaś. No i właśnie, i super. Teraz jeszcze muszę to, okej, wrzucić gdzieś tutaj chyba. Tak, Dorota napisała. O proszę, wielokrotnie to widziałam. Cześć, Cygan. Tak, ja też to wielokrotnie widziałem i wielokrotnie już z tym pracowałem, tak. Jak mamy szczeniaka, to to jest dość proste, jak mamy psa dorosłego, to już nie jest takie bardzo proste. A więc jak widzieliście właśnie takiego bordera szalejącego za deskorolkami, czy rowerami, czy biegaczami, no to właśnie jest to przykład takiego instynktu pasterskiego, który gdzieś tam został w jakiś sposób wykrzywiony. Także rzadko się zdarzają bordery agresywne, tak? Raczej to są właśnie psy, które po prostu mają niezrealizowane potrzebę pasienia. Tutaj właśnie Karolina napisała, że pracujemy z Akru, bo fascynują go ptaki. Ale z tym swoim, rozumiem, cudownym szczeniaczkiem, głuptaczkiem, Australijczykiem pracujesz. Tak, to, ale wiesz co, to może druga rzecz, którą wam dzisiaj też powiem, że takie fascynacje młodzieńcze <laughs> niekiedy mijają. Ja doskonale pamiętam, jak moja freluszka, glizduszka kochała listeczki, które tańczyły na wietrze. I to polegało na tym, że jak pojawiał się jakiś taki, wiecie, podmuch wiatru i te liście suche tam zaczynały wirować, to ona niezależnie od tego, czy była na smyczy, czy nie, po prostu rzucała się, żeby złapać do pyska te liście. Teraz już zegar jak zwykle nam przeszkadza. Już jest stały element naszych spotkań. Więc rzucała się na te liście, wyrywając czasami rękę z barku. No. Słuchajcie, no tak, przyznałem się wam teraz do czegoś, że autor książki o przywołaniu Aria do mnie miał psa, który mu wyrywał rękę z barku. Tak, to prawda.
Ale właśnie tu do Karoliny chciałem nawiązać, że znaczy ja się tym za bardzo nie przejąłem, to znaczy no przejąłem się, że mi rękę wyrywała, ale nie przejąłem się tym, że muszę z tym coś robić, że to jest problem behawioralny. O widzisz, Karolina, to musimy poznać nasze psy ze sobą, bo widzę, że listeczki też fascynują. I ja, wiecie, co zrobiłem? Po prostu pracowałem z nią spokojnie nad skupieniem uwagi na mnie. I robiłem to niezależnie od tego, czy ona miała taką korbę na te liście, czy nie. I mniej więcej po miesiącu jej to przeszło. W tej chwili już w ogóle nie ma takiego problemu. Więc też Wam podsuwam to jako pewien pomysł, że pies musi do pewnych rzeczy dorosnąć, czyli tak jak, słuchajcie, ludzkie dziecko też jak się rozwija, to ma różne pomysły. Ja pamiętam z mojego dzieciństwa, że razem z bratem na przykład użyliśmy szminek naszej mamy i babci, żeby wymalować całe łóżko. Fajna zabawa była, ale z tego wyrośliśmy, przysięgam, już teraz tak nie robię. <laughs> Mój brat też nie, Wojtek, przepraszam, jeżeli tego słuchasz. Dobra. Brysiu łapie liście. No właśnie. O, Karolina też napisała, że nie jesteś sama. No nie jesteś. Nie jesteś sama. Pracuj nad skupieniem, to zobaczysz, że to będzie fajnie działało i nie używaj szminki do malowania łóżka. <laughs> Okej. Ale miałem wam jeszcze dzisiaj powiedzieć o tym, właśnie o czym jest temat tego, nie? Nazywanie tego, co pies robi. Otóż bardzo często, jak w ogóle uczymy psa jakiejś umiejętności? Jeżeli pies coś robi, my to nazywamy i poprzez zbudowanie tego pomostu pomiędzy nazwą a czynnością, jaką pies wykonuje, pies uczy się, że jak usłyszy tą nazwę i zrobi tę czynność, to pojawi się nagroda. Tak? Tą nagrodą nie musi być parówka, ja o tym wiele razy mówiłem, jeszcze pewnie wiele razy powiem. Tą nagrodą może być po prostu coś, czego pies chce, na przykład uwaga ze strony człowieka. I teraz, jeżeli mamy tak, że wiele razy nazywam coś, co pies robi i pies kojarzy to coś z tym dźwiękiem, to on po prostu słysząc ten dźwięk będzie to robił. Ja miałem taką historię z moją Arią właśnie, którą opisałem w Aria do mnie z 2007 roku. Opisałem historię, w której nauczyłem Arię niechcący reagowania na słowo dzień dobry. Dlatego, że ona była bardzo miłą suczką, wszystkich kochała, była golden retrieverem, więc jak słyszała słowo dzień dobry, to zaczynała robić radar, wiecie, tak skan w lewo, skan w prawo, do kogo biec, żeby się przywitać. I ona wymuszała w ten sposób głaski, tak? Wymuszała w ten sposób uwagę. Więc była w tym mistrzynią świata, ale dlatego, że skojarzyła słowo dzień dobry Z głaskaniem ją przez ludzi, prawda? Więc powtarzała, słysząc dzień dobry, po prostu powtarzała to, co robiła, czyli skan w lewo, w prawo, jest ofiara, biegniemy. Kiedyś mi pobiegła przez cały park, bo ja się przywitałem z moją sąsiadką, a Ari przyszło do głowy, że to nie chodzi o nią, tylko chodzi o osobę, którą zobaczyła 400 metrów dalej i przebiegła przez cały park. I to była masakra. Może co ja z nią miałem? Gdyby nie ona, to bym nie napisał książki Aria do mnie. Wiecie, ile ja się musiałem namęczyć z tym, żeby ją nauczyć przywołania, ile ja musiałem zrozumieć. Więc powiem wam, trudne psy uczą nas najwięcej, tak? To dla tych, którzy mają trudne psy. Dobra, ale wróćmy do tego, o czym wspominałem poprzednio. Czyli mamy jakieś hasło, mamy jakieś zachowanie, pies słyszy hasło, powtarza zachowanie. Rozumiecie? To się łączy ze sobą. I najczęściej my mówimy do psa takie komendy, których nie chcemy, żeby on robił. Zaraz wam dam przykład. Popatrzcie. Jak pies skacze dla ciebie, co mówicie? No, nie skacz. I za każdym razem, kiedy pies skacze, słyszy te magiczne słowa. Nie skacz. I następuje połączenie zachowania z tą nazwą. Czyli co ma zrobić pies, jak słyszy komendę nie skacz? Wiecie już? Ma wyskoczyć. Tak samo pies coś idzie zjadać, słyszy komendę fe, albo nie rusz, albo co tam wołacie. Nie wolno skakać, tak? Brawo. Właśnie tutaj Ewa napisała, że nie wolno skakać. No właśnie, jeżeli tak. I o proszę, Natalia, nie skacz. Słuchajcie, to jest uniwersalna komenda, wszyscy ją powtarzają. Ale powtarzają ją wtedy, kiedy pies skacze, tak? Wcześniej go nie nauczyli, co to znaczy. No bo jak nauczyć psa komendy nie skacz? No, trzeba byłoby nagradzać cztery łapy na ziemi, no i po prostu nazywać to komendą nie skacz. Tak? Tylko że nie skacz nie jest dokładnie tym samym, czym stój. Więc ja wolałbym uczyć psa na przykład komendy siad zamiast skakania na powitanie i to byłoby zachowanie wykluczające. Dobra, dobra, dobra. Nie za dużo teorii naraz. Ale wróćmy do tego, od czego wyszliśmy. Czyli uczymy psa, że na przykład komenda fe oznacza co? Oto pojawiło się w krzakach coś naprawdę pysznego, czym warto się zainteresować. I jak pies słyszy fe, to idzie sprawdzić, co to jest tym razem. Albo inna komenda, której uczymy psa zupełnie niezależnie od naszej ochoty. Pies słyszy komendę spokój.
W jakich okolicznościach pies słyszy komendę spokój? Tak? Czy macie takie wyobrażenie, kiedy pies słyszy najczęściej komendę spokój? No, może w kilku, tak? Bo tutaj widzę, że pojawiają się jakieś pomysły, kiedy pies słyszy komendę spokój. Ale na przykład słyszy ją wtedy, kiedy szczeka. Czyli pies szczeka i słyszy komendę spokój. Czyli co to oznacza dla psa? Nie dla nas. Ja wiem, co to znaczy spokój, ale co znaczy dla psa? Że jak słyszy spokój, to co ma robić? Szczekać. Dlatego, że słowo spokój pojawia się wtedy, kiedy pies szczeka. No właśnie tutaj o, Patrycja napisała, kiedy szczeka, jak szczeka Patrycja, Rosalia, właśnie. Natalia też pisze, że kiedy szczeka. Widzicie, to jest bardzo, bardzo często. Tutaj, o proszę, Ilona troszeczkę z opóźnieniem, ale jeszcze o tych śmieciach, że komenda fe, gdy zjadała śmieci, miała nauczyć. Teraz to słowo fe, gdy słyszy, momentalnie zjada to, co znajdzie. Widzicie? No, mówię wam <laughs> to absolutnie prawdę. Całą prawdę i tylko prawdę. Więc pies słyszy komendę, którą potem kojarzy właśnie z tym, co robi. Także bardzo ci dziękuję, Ilona, za ten komentarz. Kiedy jeszcze pies słyszy komendę fe? Przepraszam, mówiliśmy już o fe, teraz spokój. Otóż słyszy komendę spokój, kiedy na przykład reaguje nerwowo na innego psa, tak? A my chcemy, żeby minął go spokojnie, więc niektórzy napinają smycz, robią wdech i mówią spokój. Nie? I to jest dla psa absolutnie czytelne, tak? Że zbliża się problem i należy na niego zareagować, rzucić się i tak dalej. Więc po prostu ten model takiego właśnie uczenia psa poprzez budowanie skojarzeń z tym, co my właśnie mówimy, jest bardzo rozpowszechniony. I stąd mój taki gorący apel, że nie mówcie do psa komend, których on nie zna. Tak? Co innego jest, o tutaj właśnie Daria napisała, że co innego jest, kiedy mamy, jest nauczony, że dana komenda fe oznacza nie wolno brać jedzenia. To jak biegnie do niego, to też nie mogę wołać fe. Nie, nie, nie. Właśnie. Jak pies jest nauczony, co znaczy dana komenda, to wtedy to już zupełnie inaczej działa, tak? Czyli jeżeli pies jest nauczony, jak działa komenda fe, To oczywiście ta komenda będzie mu mówiła, że nie wolno tego wziąć. Tylko że, rozumiesz, większość ludzi używa komend czy słów, których nigdy psa nie nauczyło w ten sposób. Ja na swoim przedszkolu dla szczeniąt właśnie też w wersji kursu wideo pokazuję, jak nauczyć tej komendy fe, bo to jest jedna z najważniejszych komend, tak samo jak komendy spokój. Słuchajcie, zresztą będę o tym mówił też o uczeniu takich komend. Będę mówił podczas spotkania na webinarze we czwartek, także jeżeli jeszcze się nie zapisaliście na webinar, to tu Wam wrzucam link, żebyście mogli sobie kliknąć i zapisać się na webinar, który będzie o godzinie 20 we czwartek i tam sobie będziemy mówili o szczeniakach, o tym, jak szczeniaka wychować i nie zwariować i na co zwrócić uwagę. Poruszę takie tematy, które być może nie są wcale bardzo szeroko znane, jak na przykład jaki rodzaj socjalizacji może być dla psa niebezpieczny. Niektórzy uważają, że szczeniakowi należy pokazywać wszystko w dużej ilości, tymczasem istnieje gdzieś pewne doświadczenie, pewna granica, która mówi, że nie każde doświadczenie i nie w każdy sposób szczeniak powinien przeżywać. Więc jeżeli macie szczeniaka, jeśli znacie kogoś, kto ma szczeniaka, to podrzućcie mu ten link, żeby się mógł zapisać. Ilość miejsc w tym pokoju webinarowym niestety jest ograniczona, więc ci, którzy się zapiszą, i tak dostaną ode mnie parę prezentów, naprawdę tak jest. A ci, którzy się jakby nie dostaną do pokoju, będą mogli pooglądać transmisję na Facebooku. Z tym, że <clears throat> od razu to uprzedzam, na Facebooku ja nie będę w stanie odpowiadać na pytania głosem, tak? Na Facebooku będzie można to później jakby skomentować, jeżeli pojawi się jakieś pytanie. Natomiast miejsce na zadawanie pytań będzie właśnie podczas webinaru. Tutaj jeszcze Ola napisała, że bardzo ważne w moim odczuciu jest ustalenie jednej komendy na jedno zadanie. To znaczy na przykład jak chcemy, by pies nie tykał jedzenia, to albo zostaw, albo fe, albo nie. Nie widzę sensu, by używać kilku komend do jednej czynności. Nie robi to czasem u psa wody z mózgu. A wiesz, że to jest ciekawe, bo ja znam psy, które potrafią wykonywać tą samą komendę nazywaną w kilku językach. Dlatego, że jeżeli nauczysz psa, załóżmy, siadania na komendę siad, a później go nauczysz na komendę assis, a później go nauczysz na komendę sit albo Sydney, to on będzie wiedział, że każda z tych komend oznacza to samo. Po prostu. Czyli jest wiele bodźców warunkowych, tak, tych bodźców słownych, które oznaczają to samo zachowanie instrumentalne. Słuchajcie, sorry, przeszedłem za bardzo w stronę teorii, już się prostuję, że różne słowa mogą oznaczać to samo i pies może to zrozumieć, ale jest warunek. Pies musi jakby zostać nauczony osobno każdego z tych słów. Czyli on musi zrozumieć, że to jedno, drugie, trzecie słowo oznacza to samo, a więc powinniśmy ćwiczyć je po prostu oddzielnie. Czyli użyć jednego słowa, nauczyć psa na przykład siadania, użyć drugiego, nauczyć psa siadania i tak dalej. I wtedy on, niezależnie od tego, jakie słowo będzie oznaczało tę komendę, to on tę komendę wykona. Właśnie Ewa napisała, że mój pies reaguje na komendy siad na przykład w języku angielskim. Ja jeszcze jak Irda żyła, niestety nie ma już jej z nami od 8 kwietnia, to ja miałem dla niej zrobioną komendę heel do chodzenia przy nodze, a dla Frelki miałem noga do stawiania się do nogi, a chodź do chodzenia przy nodze. A jak chciałem, żeby Irda szła z lewej, a Frelka z prawej, to do Irdy mówiłem heel i to oznaczało, że ma iść po lewej, a Frelka ma komendę prawa, to oznacza, że ma iść po prawej, tak? I teraz jakbym potrzebował tego, to mógłbym na przykład nauczyć teraz Frelę komendy na przykład łazimy. I też byłaby to chodzenie po prawej. Czyli znowu ustawiłbym ją sobie po prawej stronie, nazywał to łazimy i ona by wiedziała, że jak słyszy prawa, to idzie po prawej, jak słyszy łazimy, też idzie po prawej, tak? Nie wiem, nie za bardzo to zagmatwałem dla was, jest to jasne? Okej. Że ton głosu danej komendy jest ważny? Tak, dlatego że pies bardzo dobrze czyta nasze intencje. Nasze intencje zawarte są też w głosie, dlatego że jak, popatrz, jak mówisz do psa spokój i mówisz to spokój i zapinasz smycz, no to w twoim głosie jest tyle emocji, że pies na pewno nie będzie spokojny. Ja na warsztatach naprawczych uczę ludzi komendy spokój, nie? Spokój. Ktoś mi napisał niedawno taką recenzję pod jednym z moich filmów na kursach wideo, że ja mam tak usypiający głos, że jego pies jak tylko słyszy, że ja się odzywam, to od razu idzie spać. Ale wiecie, coś w tym jest, bo Frelka właśnie tutaj śpi pod moim biurkiem. Ona też jak słyszy, że zaczynamy webinar, to po prostu się odmeldowuje i idzie spać. Coś z tą kamerą. Okej. O widzisz, tutaj Maja fajnie podsunęła, że u mnie siad to ma pies usiąść jak na zawodach, a usiąść to normalny relaks. Tak, ja też mam podobnie, czyli na przykład waruj to jest waruj tak jak sfinks, a połóż się to jest uwal się jak chcesz, tak żeby ci było wygodnie, nie? Ale to mówimy już o dwóch zachowaniach na odrębne komendy, a tutaj chodziło nam o jedno zachowanie, tak, które ma różne komendy, tak? Czyli różne komendy, jedno zachowanie. To była ta sytuacja, o którą wcześniej pytała tutaj, kto tutaj pytał wcześniej?
O, Daria pytała o to wcześniej. Tak. Kochani, więc raz jeszcze bardzo serdecznie zapraszam na webinar w czwartek. Kto już się zapisał, niech się przyzna. A jeżeli będziecie, powiedzmy, no, poza pokojem, to pamiętajcie, będzie live na Facebooku Wesołej Łapki, będzie można się tam też wypowiedzieć. Ja postaram się później odpowiedzieć na wasze komentarze. Poświęcę na to tyle czasu, ile trzeba. Okej. Kochani, bardzo Wam serdecznie dziękuję. Ten live już trwa prawie pół godziny. Jak ten czas leci. Obiecuję, że będzie we czwartek fajnie i dużo, myślę, ciekawych rzeczy się dowiecie. Także już teraz ten czwartkowy live jest bezpłatny. Już teraz zapraszam, zapisz się, wejdź do pokoju 5 minut wcześniej, żeby sobie zarezerwować miejsce. No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, serdecznie Was pozdrawiam. Pa, pa.